Patrzymy na dzisiejsze czytania i niewątpliwie głównym tematem jest szabat. Natomiast czy tematem jest przestrzeganie szabatu, czy tematem jest bycie wolnym od szabatu? Bo niewątpliwie chodzi o szabat. Szabat, którego nikt z nas nie zachowuje zresztą, bo szabat był wczoraj, czyli sobota, a my dzisiaj jesteśmy w niedzielę i to nie jest szabat, więc my szabatu nie zachowujemy. Więc o czym jest dzisiejsza Ewangelia i czytania? O zachowywaniu szabatu czy o wolności? Szabat jest jednym z fundamentalnych praw Bożych. Fundamentalnych to znaczy nawet nie jest podany w porządku mojżeszowym i tablic dziesięciu przykazań, ale w porządku stwórczym. Czyli Bóg sześć dni pracuje, siódmego w szabat odpoczywa przy stworzeniu świata. Więc mówimy o prawie, które nie jest dodane w jakikolwiek sposób i tak byłoby nazwane prawem Bożym, jak Mojżesz to przyniósł na kamiennych tablicach, a jest prawem wynikającym ze stworzenia świata. I czytamy dzisiaj w Księdze Powtórzonego Prawa: będziesz zważał na szabat, aby go święcić, jak ci nakazał Pan, Bóg Twój, mówi Księga Biblii, natchniona księga. Sześć dni będziesz się trudził, wykonywał swoją pracę, lecz dzień siódmy jest szabatem, szabatem Boga Twego, Pana. Przeto ci nakazał Pan Bóg Twój strzec dni szabatu. I to się powtarza jak mantra wielokrotnie. No i teraz przychodzi Jezus, który prowokacyjnie czy nie, pokazuje coś innego. Prowokacyjnie dlatego, że może uzdrawiać w inne dni, może zrobić tak, jak mówią mu kapłani, uczeni w piśmie, tak jak mówią ci, którzy znają Biblię na pamięć i są kapłanami strzegącymi dobra świątyni. Mógłby pójść za tym, ale nie idzie. Uzdrawia w szabat. Trudno jest przypuszczać, że to jest niecelowe działanie, skoro to się powtarza, skoro robi, skoro robi to notorycznie i nie tylko w świątyni. Są różne uzdrowienia w szabat i nie dotyczą świątyni. Weź swoje łoże i chodź. To nie było we świątyni, to było nad sadzawką. Poszedł specjalnie nad sadzawkę w szabat. To, to wszystko pokazuje, że Jezus uczy apostołów innego porządku.
Porządku zbawczego, porządku, w którym nie ma prawa, a jest miłość. Prawo jest dla tych, którzy nie rozumieją miłości. Dopóki się nie nawrócimy z prawa do miłości, obowiązuje nas prawo. Ale Chrystus jest miłością i wypełnia prawo. Żydzi mają pretensję, ty przychodzisz znieść prawo, początek kazania na górze. A Jezus mówi, ja nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Znieść to znaczy zniszczyć, że nie będzie. Wypełnić to znaczy też zniszczyć. To jest to samo słowo. A jednocześnie coś innego. Ale też wypełnić to znaczy, że już nie ma. Jak masz miarkę jakąś, możemy mieć szklankę, na której mamy miarki. W momencie, gdy ją wypełnimy, przestajemy mierzyć. To jest to, że przestaje obowiązywać, przestaje mieć moc, ale jest. Czyli to nie jest to odwołanie prawa, tylko wypełnienie miłością. W momencie, kiedy wypełnię je Chrystusem w sobie, przestaję się pytać, czy to jest grzech, czy to nie jest grzech. Zaczynam, mam nawrócone myślenie, zaczynam pytać się, czy to jest miłość, czy to nie jest miłość. Czy to jest, czy to jest Chrystus we mnie, czy to jest przeciwko Chrystusowi. Jest inny poziom jedności, tak jak w małżeństwie. Możecie żyć prawem i możecie cały czas się pytać, zdradziłem ją, czy jej nie zdradziłem? Dzisiaj nie zdradziłem. Jutro, żeby było tak samo. Czy dzisiaj byłem uczciwy małżeńsko, czy nieuczciwy? Możemy na tym poziomie być. Czy ją dzisiaj okłamałem, czy jej dzisiaj nie okłamałem. A możemy być na wypełnieniu tego, i to się wypełnia miłością, nie w inny sposób. I wtedy jest pytanie, czy dzisiaj ją kochałem? Czy dzisiaj doświadczała, że jest kochana? Czy dzisiaj byliśmy razem w miłości? My to wyczuwamy, tę różnicę. I nie chcemy, na przykład w małżeństwie, żeby się kierować prawem. Dobrze wiemy, że to, te pytania zabijają małżeństwo, ale są okresy, w których jesteście w takich pytaniach. Oby ich było jak najmniej. Ale szczęście jest wtedy, kiedy jesteśmy w pytaniu, czy ją kocham, czy dzisiaj ją kochałem, czy dzisiaj tego doświadczała, czy dzisiaj on doświadczał miłości ode mnie, czy dzisiaj byłam dla niego czuła, ciepła, dobra.
To, to nie jest pytanie o prawo. To jest, wypełniło się już prawo. My jesteśmy na innym, w innym świecie z powodu Chrystusa. I to jest to myślenie zbawcze, o które woła Chrystus. Nie odwołując, nie musi mówić Stary Testament już się nie liczy. On go wypełnia miłością, wypełnia go sobą, bliskością z człowiekiem. Bóg jest miłością. Nie jest sędzią, nie jest żadnym prawem, nie jest miłością. I kropka. Ale w momencie, kiedy nie przyjmuje tej miłości, to trzeba powiedzieć, że jest sędzią, jest sprawiedliwy, ma prawo. Może dojdziesz do tego, że jest dobry, że jest miłością i koniec. Tak jak znowu w miłości małżeńskiej, w momencie, kiedy coś się psuje, to czegoś się trzeba trzymać. I się wtedy trzymamy prawa. No bo jak już tego nie będzie, to się wszystko kończy. Więc nie chodzi o to, że prawo jest złe, ale prawo nas czyni niewolnikami. W momencie, kiedy w małżeństwie kierujecie się prawem, to dochodzicie do tego, że jesteście niewolnikami dla siebie, jak na skazanie. A tego Bóg nie chce. Chciałbym, żebyśmy w duchu tej Ewangelii wołali o nasze nawrócenie, bo to jest coś, czego potrzebujemy wszyscy, każdy z nas. Nawrócenie w sercu, nawrócenie w myśleniu. Tu nie chodzi o pytanie, czy zgrzeszyłem, bo nie jestem na mszy świętej, a mogłem, czy nie mogłem, a czy mogłem niewystarczająco, to było, miałem dyżur, ale od ósmej czy od siódmej. Czy ja wystarczająco tęsknię za Jezusem i dlatego idę do Kościoła. I dlatego chcę się z Nim spotkać. I dlatego chcę Go przyjąć. Ta tęsknota miłości za Nim. Ale jak nie tęsknisz, jak nie ma tej tęsknoty w sercu, to potrzebujesz prawa. Bo inaczej nie przyjdziesz. Jak nie ma tęsknoty w małżeństwie, to potrzebujesz prawa. Macie być dla siebie. Macie być dla siebie otwarci. Na wszystko. Macie być szczerzy i tak dalej. Potrzebujesz tego prawa, jak nie ma miłości. Ale jak jest tęsknota, to prawo przestaje obowiązywać. I wtedy nie pytam się, czy grzech, czy nie, tylko ja chcę iść, a jak nie mogłem, ja to ja wiem, że nie mogłem wtedy. I teraz nie chodzi o naciskanie na siebie, bo mamy być wolni. W momencie, kiedy kocham, mogę się tej miłości poddać.
Zachęcam, żebyśmy o takie nawrócenie wołali, dlatego że skręcamy ku prawu nieustannie. Prawu liturgicznemu, prawu co do pewnych zachowań, prawu co do zachowań w relacjach i tak dalej. Jest tego mnóstwo dookoła. A my mamy to robić, bo kochamy. Inna, inny poziom i inna radość, do której Bóg nas zaprasza. I o tym dzisiaj Pan Jezus mówi i dlatego ciągle uzdrawia w szabat. Dlatego ciągle to robi, ale robi to na granicy. Dzisiejsze, dzisiejsze uzdrowienie jest takie, że tego chorego, jak go obserwowali i widzieli wszystko, że tu jest chory, uschła ręka, Pan Jezus mówi, podnieś rękę i ręka stała się zdrowa. Nie dotknął, a, a mówić wolno w szabat. I to jest, to jest to, co Pan Jezus pokazuje w taki sposób, że to nie może mieć nad wami mocy, a jednocześnie On jest na takiej granicy, że nie łamie szabatu. Jak i, i to robi Jezus, żeby być w granicach, a jednocześnie prowadzić do nowego myślenia, do nowego narodzenia w Duchu Świętym. Amen.